Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym dniu na robocie. Dziś zajmiemy się tematami hydraulicznymi, czyli postaramy się odkuć to, co się znajduje tutaj pod tą warstwą betonu. Zobaczymy, jak wyglądają przyłącza do e, tych e, dalszych części tej instalacji i trzeba będzie pomyśleć, co zrobić, żeby e, w instalację żeliwną z siedemdziesiątych lat tak przekształcić, żebyśmy mogli już się podpiąć normalną naszą nowoczesną plastikową. Tak więc w pierwszej kolejności musimy się dostać tutaj niżej i do tego posłuży nam młot, aczkolwiek musimy być bardzo uważni i ostrożni, bo to jest żeliwo i wiecie, żeliwo się charakteryzuje tym, że jest twarde, ale mega kruche i może się zdarzyć tak, <laughs> nie daj Boże, że, że pęknie. Zobaczcie, tu to kiedyś nasi dziadowie już zabetonowali, pewnie nie było to używane. Mamy tutaj tak, przejściówka, która szła gdzieś tam pod wannę. Dalej, tu mamy rozgałęzienie, które dochodziło nam do kuchni. Tutaj była, był trójniczek z wyjściem do umywalki w łazience i to schodzi cały czas niżej. Tutaj mamy pierwszą tak naprawdę przejściówkę, to jest taki trójnik z... To nie jest setka, to jest albo setka, albo studziesiątka, albo jakoś coś bardzo podobnego do tego, może trochę większe na żeliwach były przekroje. E, tak czy siak, mamy pierwszy kielich, który e, idzie do góry do napowietrzenia na dach. Tu mamy wyjście na naszą e, toaletę. Szkoda, że dziadowie nie zrobili tego bardziej pod kątem, bo byśmy mogli więcej miejsca uzyskać. E, aczkolwiek pod spodem powinien znajdować się jeszcze chyba u sąsiada, bo pamiętam, że u majstra było bardzo podobnie podobny trójnik, który jest skierowany w tą stronę i tam jest gdzieś zrobiona redukcja i będziemy przechodzić na coś takiego. Jak widzicie, tutaj idą jeszcze rury od ciepłej, zimnej wody i od cyrkulacji. One są <laughs> w bardzo bliskiej odległości, natomiast przez przejście przez strop są na szczęście yy, włożone w tak zwane przejścia, czyli takie rurki ochronne, które sprawiają, że ta rura ma luz i może sobie tutaj pracować podczas nagrzewania i ochładzania. U majstra powiem tylko, że dla ciekawości, że jedna rura nie była zrobiona z takim przejściu i jak żeśmy skuwali, odkuwali się do kielichów, to naprawdę trzeba było uważać, bo można było się uszkodzić. Dobra, odpalam sprzęt, odkuwamy, zobaczymy, jak to będzie sytuacja wyglądać. Trzymajcie kciuki, żebyśmy nie wpadli do sąsiada.
Baby, come get close to me. When you're near, it makes me weak, I know. 'Cause you break my borders down. Feel the rush of the energy, intoxicated feelings coming over me, and so I really need you, need you now. My head is spinning, I think I'm losing my mind. Heart is racing, beating out of time. No more chasing, I really need you here tonight. Wrong away, just let it be. Wanna touch, you need to set it free. Wanna touch, you need to set it free.
Zapraszam, moi drodzy, na oględziny. Zobaczcie, co tu żeśmy wykuli. Ogólnie to żeśmy byli na dole u sąsiadki. W końcu żeśmy się do niej dostali, tak więc jak ogląda, to pozdrawiamy. Pewnie nie ogląda. Ale bardzo miła pani. Tak więc żeśmy się dogadali, że jakby kończyła nockę, to żeby dała znaka, to będziemy cicho, po prostu w inny dzień sobie przyjdziemy. Tak więc już jesteśmy sąsiadami. Dogadani, nie gadajcie, że nie jesteśmy sąsiad friendly, bo jesteśmy sąsiad friendly. No, e, druga sprawa. Łazienka jest już zrobiona, nie? Tak więc... Y,
I zabudowana na amen.
i, a, i zrobiona, sufit podwieszony i zabudowana, nie? Tak więc nawet nie mogliśmy zobaczyć, jak tu te kielichy schodzą. Ja to powolutku sobie odkuwam. No i zobaczcie, tu już się przekuliśmy. Tu jest, tu jest y, zbrojenie od y, płyty. Tu jest płyta, a tutaj są najczęściej robione takie przejścia między poziomami, gdzie są wkładane te wszystkie rury żeliwne i te inne rzeczy. To jest potem zalewane osobno. Tak więc często jest tak, że ten beton tu jest po prostu wrzucony o to, co było. Tu jest kawałek deski, <laughs> tu może być jakiś inny materiał niż beton. Po prostu to, co było, to tu wrzucali, nie? Jakieś gazety. Tylko z tego, co pamiętam i żeśmy nawet sobie sprawdzali, to u majstra w bloku była taka sytuacja, że był jeden trójnik do stu dziesiątki i my go żeśmy w ogóle wykuli, tak? I to wychodziło tak, że był ten trójnik i on się w ogóle, moi drodzy, kończył tutaj. To było troszeczkę wyżej. On się kończył tutaj I tu na równo praktycznie z posadzką mieliśmy kolejny trójnik i to była też setka, natomiast od razu z taką redukcją bliską na pięćdziesiątkę powiedzmy tamtejszą żeliwną. Natomiast tutaj kuje, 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 zaraz już nie będzie stropu więcej, znaczy się pewnie będzie prze-, przebicie do sąsiada, a ta rura, widzicie, zdrowa, niesłychanie, schodzi nam cały czas do dołu. I teraz, i teraz jest taka sytuacja, że ta, y, ten trójnik może być tego typu, on może być dłuższy, czyli teoretycznie mm, w najlepszym wypadku tu by był dopiero y, początek tego trójnika, natomiast odejście te boczne, bo to może być taki trójnik z takim odejściem, chociaż ja nie wiem, czy oni robili takie długie, czy jak zrobili na przykład trójnik z redukcją na pięćdziesiątkę, czy był krótki taki, nie?
No i widać, że jeszcze będzie dużo schodzić.
Ale tak czy siak, to jest już na dole u sąsiada. I zarówno ten trójnik i to odejście, czyli no w tym momencie no nie będziemy się przebijać do sąsiada, tym bardziej, że on tam ma już zrobiony remont. Tak więc nasza odkrywka <laughs> musi z bólem serca być zatrzymana w tym momencie. Dalej już nie przekuwamy, bo ja podejrzewam, że tam jeszcze może z pięć centymetrów i zaraz byśmy sobie tam wlecieli. I musimy po prostu dalej postąpić w taki sposób, że odcinamy sobie tą całą magistralkę, o, i po prostu dostajemy się do tego kolanka, do tego trójnika i tutaj do tego odejścia pięćdziesiątki i stąd będziemy dalej po prostu ciągnęli się na e, pozostałe nasze rzeczy, czyli na zlewozmywak w kuchni, który będzie stał tutaj, czyli tu, tu nie ma problemu. E, natomiast tu będzie pewnie zlew, zlew jakiś, znaczy umywalka i tam będzie gdzieś e, prysznic. Natomiast e, brodzika liniowego <laughs> nie zrobimy. I tak raczej nie planowaliśmy, żeby robić tutaj brodzik liniowy. Natomiast mam nadzieję, że później to, jak już zredukujemy na plastik, będziemy w stanie tak sobie puścić, żeby no przede wszystkim nie szło to tak jak tutaj, bo tu to jest jebitny, jebitnie w górę to idzie. Natomiast żebyśmy to tak puścili, żeby tej posadzki po prostu nie musieć tyle nadlewać, bo byśmy nie chcieli, a pamiętajcie, że w całym pomieszczeniu chcemy zrobić równy mm, poziom. Tak więc no, w tym momencie pozostaje nam nic innego jak odciąć to i dostać się do tego trójnika, a może jeszcze przy pomocy, jak już będziemy mieli dojście, przy użyciu druta, zobaczymy, jak głęboko on tam wchodzi i gdzie się tam łączy.
Tak, a z toaletą będzie problem? No bo tego też nie możemy wymienić, no bo ona będzie tak jak jest, nie?
Wiesz, znaczy z toaletą teoretycznie problemu nie będzie, bo hmm, wiadomo, że lepiej by było, żeby ten trójnik był bardziej nachylony na tamtą ścianę, ale nawet jeśli, to tu i tak sobie postaramy się to wykuć. Tu jest pięknie też zalepione, więc parę godzin walki też z tym będzie.
E, I wtedy tak, tu wchodzimy sobie treperem, wam to pokażę później. E, przechodzimy sobie z żeliwa na plastik i w tym momencie po prostu tą rurę staramy się tu puścić jak najbliżej tej ściany, żeby sobie podwieszaną toaletą wyjść tutaj. A jeśli będzie tak jak na naszych planach, czyli tutaj w zabudowie zrobimy sobie pralkę, ewentualnie na podwyższeniu, powiedzmy, żeby później nie było kolizji z otwieraniem drzwiczki z muszlą klozetową, żeby w to nie, drzwiczki nie waliły, to tutaj po prostu zrobimy też redukcję ze stu dziesięci na pięćdziesiąt i tu będzie podpięcie bezpośrednio do, e, do pralki. Tak więc no, e, fajerwerków nie będzie, no, ale coś tam zrobimy.
Freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Freedom, just lose control. Freedom, just let it go.
Proszę Państwa, tak sobie odkuwamy, odkuwamy powolutku tą rurę. Ogólnie zobaczcie, jak to na tą chwilę wygląda. Jest dosyć to mocno już tu z góry obczyszczone. Dołem jeszcze trzyma, ale ogólnie tu możecie się spodziewać tego, że będzie tam wszystko. Od cementu, czego jest najwięcej, z zaprawy cementowej, po jakieś pakuły, właśnie sznury jutowe, no dużo tych rzeczy, czasami kawałki metalu mogą być, no co oni tam mieli, to to upychali, żeby to sklinować, ustawić, zatchać i zapomnieć. I tak sobie kujemy, kujemy i tak mówimy, no dobra, wyciągniemy sobie tą rurę, dużo jej już nie brakuje, ale nam tak naprawdę bardzo to będzie przeszkadzać, bo pamiętajcie, że ta podłoga jeszcze idzie troszeczkę do podkucia, tak więc tu już jesteśmy w tym momencie na równo z tą podłogą, a chcielibyśmy, żeby było to trochę niżej, więc już nam to przeszkadza. I tak zaczęliśmy się zastanawiać, co dzieje się w momencie, kiedy no komuś taki kielich się po prostu najprościej w świecie urwie, pęknie. No nam akurat się nie urwało, nie pękło, tak więc niewiele myśląc, pojechaliśmy sobie tutaj do najbliższego hydraulicznego, do którego zawsze jeździmy podczas remontów.
Całe rodziny tu jeżdżą.
Całe rodziny tu jeżdżą na, na Teofilowie, każdy zna ten sklep, tak więc pozdrawiamy właścicieli, jeśli nas oglądają. No i od razu idziemy z zapytaniem, co się stanie, jak taki kielich wam się urwie. No i od razu dostaliśmy odpowiedź, że nie mają takiego jakby zastosowania produkowanego seryjnie na to, ale to jest kielich chyba D N osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt. Ogólnie tutaj mamy średnicy zewnętrznej dziewięć centymetrów na tym, a rura będzie miała z siedem centymetrów albo coś koło tego z średnicy wewnętrznej. I co oni robią? Oni stosują tak zwane taką przejściówkę. Koszt piętnaście złotych i zobaczcie, to jest taka, to jest uszczelka wargowa chyba. Tak to się chyba nazywa fachowo.
Fachowo.
No i zobaczcie, cały epis polega na tym, że jeśli wam się ten kielich tutaj ułamie, odcinamy sobie tą rurę w miejscu, gdzie ona będzie zdrowa. Wtedy taką redukcję wciskamy po obczyszczeniu tego, bo to jest naprawdę zas-, zasrane strasznie. Uszczelniamy i później mamy takie przejście, to jest na czterdziestkę. I tutaj takim czymś za piętnaście złotych ratuje się sytuacje takie, że no nie będziemy się pakować w kurde w ogromne koszta, żeby do tego sąsiada jednak wchodzić i tam przerabiać. No bo to nie o to chodzi. I teraz ktoś by powiedział, no dobra, ale teraz czterdziestką wychodzisz na umywalkę, wychodzisz na zlewozmywak w kuchni, wychodzisz na brodzik i,
I umywalkę w łazience.
i umywalkę w łazience. A czasami jeszcze zmywarkę. Ale teraz <laughs> zobaczcie, jak wygląda, może tak będziecie widzieć, jak wygląda przekrój rur, które są oryginalnie stare w blokach, a jak wygląda ta czterdziestka. No widzicie, że mimo tego, że to jest czterdziestka, no to jednak, no to i tak jest lepiej niż było.
To i tak jest większa.
I teraz pytanie do Was, moi drodzy, bo my na chwilę obecną na razie to zostawimy, nie będziemy jeszcze obcinać tego kielicha, bo to zawsze zdążymy zrobić. Ja sobie tylko wykuję jeszcze miejsce pod tym, żeby mieć możliwość, żeby to sobie jak najniżej chlasnąć. A pytanie do Was, moi drodzy widzowie, czy macie takie jakieś inne rozwiązania, które by do tego pasowały?
Coś lepsze.
Od razu już Wam mówię, żeby nie było, czyli tak, tak jak mówiłem, średnica kielicha to jest około dziewięć centymetrów ze-, zewnętrzna, a zewnętrzna średnica rury to jest około siedem centymetrów, bo ja widziałem, że są takie kielichy naprawcze, na przykład na stu dziesiątki, gdzie mamy kawał kielicha już z P C V z taką uszczelką montowane, więc może zdarzyłoby się coś takiego, że takie zastosowanie byłoby na pięćdziesiąt, żeby na przykład tego nie redukować aż tak drastycznie, nie drastycznie do czterdziestu.
Zewnętrzna.
Jeśli nie znajdziecie takiego rozwiązania i no i też nie oszukujmy, no jeśli to będzie pięćset złotych kosztować, <laughs> to nie będziemy tego robić. To jest piętnaście, więc daję wam możliwość do pięćdziesięciu maksymalnie, nie więcej.
Piszcie w komentarzach, dajcie znać, jakieś linki podeślijcie, czy jest takie rozwiązanie, ale tak naprawdę w najgorszym przypadku to się tutaj obkuje i tą rurę się chlaśnie gdzieś tutaj, tak żebyśmy tylko dali radę podejść i zastosujemy sobie tą redukcję i wtedy zobaczcie, jesteśmy nisko, niziutko i tak naprawdę będziemy mogli wyjść sobie dalej z instalacji. Jeszcze co do tej sytuacji, która nas tak naprawdę zastała, no to widzicie, że e, mając tak wysoko te odejścia kanalizacyjne, no nie bylibyśmy w stanie przeciągnąć tego aż tam pod kuchnię. Ja wiem, że są rozwiązania typu pompa wody. Mają one dobrze, dobrze jest zastosować, jeśli nie ma wyjścia, ale mają one też swoje wady. Przede wszystkim są one dosyć głośne, a załączają się wtedy, kiedy tą wodę odkręcacie, tak? Więc musicie się liczyć z tym, że jeśli byście na przykład chcieli w nocy sobie włączyć taką wodę i ta pompa by się wam załączyła, no to może was obudzić albo kogoś, kto śpi obok. To jest raz. Drugie rozwiązanie, drugi problem jest taki, że jeśli nie ma prądu, no to ona nie działa. Tak więc nie możemy się tutaj e, wtedy, wiecie, jakby korzystać z tego. E, a trzecim rozwiązaniem jest to, że w blokach teoretycznie, nie wiem jak to jest z wodą, czy mechanicznie możemy wprowadzać e, ścieki do rur, bo może występować podciśnienie, nadciśnienie i wtedy będzie wysysać wodę od waszych sąsiadów z syfonów i może im śmierdzieć. Wiem, że z wentylacją na pewno tak jest, więc na pewno nie możemy sobie okapów żadnych mechanicznych wpinać. Natomiast udało nam się załatwić ze strony administracji spółdzielni, no. Ze strony spółdzielni to, żeby zamontowali nam turbowenty na kominie, jednym i drugim, żeby tą wentylację u nas w mieszkaniu poprawić. I to zostanie zamontowane, jak śniegi zelżeją, czyli pewnie gdzieś na wiosnę. Tak więc tu wentylacja będzie bardzo dobrze działała. No i teraz właśnie wszystko w waszych rękach. Piszcie w komentarzach, czy macie jakieś rozwiązanie alternatywne do tego, które my tu zastosujemy.